Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałem serdecznie przywitać Was, drodzy diecezjanie, ale i tych, którzy żyją poza terenem naszej diecezji, w Polsce czy za granicą. Chciałem Wam wszystkim złożyć jak najlepsze życzenia. Niech Jezus Chrystus nas wszystkich błogosławi. Od Chrystusa zaczyna się nowy czas. Niech ten Chrystus narodzony, nowonarodzony nam wszystkim błogosławi. Błogosławi naszym rodzinom, tym, którzy mieszkają na terenie naszej diecezji, ale niech błogosławi tym wszystkim, którzy mieszkają poza terenem naszej diecezji i tym wszystkim, którzy na teren naszej diecezji do swojego rodzinnego miasta czy do swojej rodzinnej wioski nie będą mogli z takich czy innych racji powrócić, ale sercem będą razem z nami. Chrystus nas wszystkich jednoczy, jednoczy wokół wigilijnego stołu, ale też jednoczy w czasie Eucharystii, wokół stołu eucharystycznego. On daje nam siłę i nadzieję na lepsze jutro. Niech i ten Chrystus, który narodzi się w tym roku dwa tysiące czternastym, nam wszystkim błogosławi. Niech i nam daje, daje nadzieję na lepszy rok dwa tysiące piętnasty. Niech wlewa w nasze serca miłość, niech wlewa w nasze serca dobroć. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.